Witajcie kochani, szczęść Boże, dzień dobry. Nazywam się Grzegorz Mazur, jestem księdzem w parafii Bogurodzicy Maryi na warszawskich Jelonkach. Pozdrawiam Was noworocznie dzisiaj. Życzę dużo dobra, dużo światła od Pana Jezusa na ten rok. Serdecznie zapraszam na kolejny kurs online dla narzeczonych i zakochanych za zgodą Archidiecezji Warszawskiej. Ruszamy już 8 stycznia, zapisy kończą się dzień wcześniej. Szczegółowe informacje znajdziecie na fanpage'u Zakochane Jelonki. Do zobaczenia na kamerkach. Szczęść Boże.
Nazywam się Anna Koźlik, jestem żoną, mamą, mam wykształcenie teologiczne. Podczas kursu przedmałżeńskiego przybliżam narzeczonym temat cielesności, seksualności i związanej z tym płodności. Bardzo lubię pracować metodą warsztatową.
Cześć! Jeśli zastanawiacie się, jak można przeżyć ze sobą szczęśliwie całe życie,
Tego wam nie powiemy, bo nie wiemy. Ale możemy wam zdradzić kilka sekretów, które pomogły nam przez ostatnie 19 lat.
jeśli więc planujesz małżeństwo,
Albo znasz kogoś, kto je planuje.
to zapraszamy na Zakochane Jelonki.
Kasia?
I Damian, jedni z wielu fantastycznych prowadzących zajęcia podczas kursu.
Który startuje już 8 stycznia. Zapraszamy!
Zapraszamy!